Żabi książę i dziewczyna. Grzegorz Kasdepke. Pewien żabi książę wyszedł na brzeg stawu i udał się na spacer. Skakał to tu, to tam, aż wreszcie napotkał płaczącą dziewczynę. Mimo że była młoda i bardzo piękna, nie podobała mu się. Jest za smukła i za mało śliska, myślał żabi książę. Tak, stanowczo za mało śliska. Prawdę mówiąc, budziła w nim obrzydzenie. Dlaczego płaczesz, dziewczyno? Zapytał. Ho, ho, zła czarownica, załkała dziewczyna. Zaczarowała mnie. I rozpłakała się jeszcze bardziej. Żabi książę, cokolwiek by o nim mówić, miał dobre serce. Spytał więc, czy nie może jej jakoś pomóc. Owszem, możesz, wykrztusiła z nadzieją. Proszę, pocałuj mnie. Książę wzdrygnął się cały, bowiem myśl o pocałowaniu dziewczyny przepełniła go wstrętem. Jednak z drugiej strony było mu jej żal. Co tam obrzydzenie, pomyślał. Raz, dwa i po krzyku. Poczekał, aż dziewczyna pochyli się nad nim, a potem podskoczył i pocałował ją w same usta. A tu cud! Dziewczyna przemieniła się w piękną żabkę. Tak ślicznej żabki jeszcze nigdy nie widział. Z miejsca też się jej oświadczył. Szlachetny młodzieńcze, zakumkała miłym głosikiem żabka. Nie muszę ci chyba mówić, jak bardzo jestem ci wdzięczna. Nie muszę też chyba opowiadać, jak bardzo cierpiałam przemieniona w człowieka. Za to, że odczyniłeś czar złej czarownicy, zostanę twoją żoną.